Hejka, witajcie. Szybki opis patcha 14.3. I teraz tak, co się dzieje? Brand jest nerfiony. Riot uznało, że jest po prostu zbyt silny, także jego pasywka będzie mniej przywracać manę. W ogóle to zaraz przyjdziemy. Obrażenia z E zmniejszone. Ok, to chyba po tych klipach, gdzie Brand, czyszcząc falę minionów, zabija TF-a. To może być coś z tym wspólnego. Gangplank. W ogóle, co myślicie o nowych wizualiach patchnotów? Bo szczerze mówiąc, dla mnie to jest w chuj nieczytelne i dla mnie, jak widzę E pożoga i Gangplanka nad tym, to ja myślę, no dobra, Gangplank rzuci mi pożogę, nie? No ale dobra, może to moja opinia. W każdym razie, lecimy dalej. Gangplank, zmodyfikowana formuła spowolnienia. I teraz tak, beczka Gangplanka nie będzie teraz skalować swojego slowa z szansą na kryta, po prostu będzie to stała wartość z poziomem skilla. Okej. Nie wiem, czy overall wyjdzie to lepiej w late game, raczej wyjdzie to gorzej, ale lepiej we wczesnej fazie gry. No nie wiem, bo beczki i tak się nie maksuje, więc cholera to wie. Gragas, umiejętność bierna, czyli ta pasywka leczenie, dostaje znerfione. Okej. Graves. Zwiększony pancerz z E. I to nawet mocno, bo dwa punkty już na pierwszym poziomie. Więc okej, dodatkowy pancerz za każdy ładunek. 2, 7, 10, 13, 16. Mocne. To się wydaje być fajny buff na Gravesa. Tu piszę, że cofają po prostu osłabienie, które było 13, 22, nie wiem, nie jestem aż tak w tył. Dobra, Kalista dostaje nerfy. Szczerze mówiąc, nie dziwi mnie to. Często widywane na wyższym poziomie czy na proscenie, no to robią coś takiego. Minimalne obrażenia przeciwko jednostkom nie będącym bohaterami z W, czyli z pasywki, z tego, jak przykładowo Thresh uderzy i ty dobijesz, albo odwrotnie, tego jakby tej więzi, nie? Czyli usunięto minimalne obrażenia przeciwko jednostkom nie będącym bohaterami. Próg wykończenia jednostek nie będących bohaterami też został usunięty. Próg obrażeń przeciwko jednostkom nie będącym bohaterami został zmniejszony. Ok. Fajne nerfy. Aczkolwiek jestem ciekawy, czy to po prostu coś tak faktycznie zmieni, nie? Bo to się wydaje być taki delikatny nerf, żeby nie przesadzić. Karthus. Zmniejszone obrażenia. A, jeszcze wróć. RK, bo to jest ze przeznaczenia. To jest RK Kalisty, dostaje nerfa na cooldown. Karthus, obrażenia z Q zmniejszone.
Na poziom. Ok, to są małe nerfy, natomiast no tym Q Karthusa spamimy, więc w ciągu walki to może się przełożyć na 40-50 obrażeń. Nie uważam, żeby to zabijało w jakikolwiek sposób Karthusa, no ale. Kennen, mocny nerf. 30 punktów zdrowia, 31. Ok, to już jest jakiś nerf, tak? To jest nerf, bo to są basicowe statystyki, czyli on na linii od pierwszego poziomu będzie mieć mniej HP. Patrząc na to, że teraz na przykład Electrocute dostał buffa i bije 50 na levelu pierwszym, to zaraz zobaczymy, to się wydaje być mocna zmiana. Lee Sin. Przyrost zdrowia zwiększony. I teraz tak, tarcza zwiększona na W per level. Ok. Myślę, że fajny buff, ale no to nie jest buff, który wraca postać do gry, no ale mogę się mylić. Lissandra. Q zwiększone. Nie podoba mi się, bo w Lissandrę nie lubię, jak Lissandra jest w mecie, nie lubię grać przeciwko temu. Strasznie nie lubię tej postaci. Lubię z nią grać, ale totalnie nie lubię grać przeciwko tej postaci. Strasznie niewygodna do grania against. W każdym razie, czas odnowienia W na pierwszym poziomie, na drugim, na trzecim i na czwartym jest krótszy. Na ostatnim jakby się to... Na ostatnim, że tak powiem, się to jest ten root dookoła, który ona rzuca. I teraz tak, obrażenia z Q. Zwiększony po prostu scaling o 5%. Ok, fajne buffy, przyjemne na Lissandrę. Myślę, że to W szczególnie może być fajne. Na jakieś LeBlanki, czy na jakichś asasynów, na których się to często pikuje właśnie taką Lissandrę, to może być bardzo fajne. Może na supporcie od Max W? Cholera wie, wróci? Nie wiem. MFK. AD zwiększone. Blokada obrażeń z W. Czyli tak. Przez 4 sekundy teraz musi nie otrzymać obrażeń, a nie przez 5, żeby odpaliło jej się W. Ok. Opóźnione ulepszenie prędkości zamiast 5 sekund będzie po 3, czyli będzie szybciej dostawać tego pełnego movement speeda MFK z W. Maksymalna prędkość ruchu zostaje zwiększona o 5 na każdym poziomie. Początkowa prędkość ruchu z 25 jednostek na 30-35, czyli ok, czyli początkowa, czyli ta startowa będzie wyższa i będzie skalować się z levelem, czyli Riot tak jakby chciało, żebyśmy maksowali W. Okej, no raczej i tak drugie się to maksuje, no chyba, że nie wiem, jakąś MF-ką grasz albo naprawdę grasz pod lethality i nie, nie, raczej to się po prostu maksuje. Drugie, w sensie drugie, nie? Ale no. Orianna, zwiększone podstawowe obrażenia od ataku, 4 AD więcej.
Orianna jest postacią, którą dużo, w sensie magiem, którym szczególnie na jakichś asasynów w pierwsze dwa levele, trzy, dużo autoatakujesz, obijasz z tych autoataków i ogólnie starasz się jak możesz wciskać te autosy, szczególnie na jej pasywkę, więc to może być fajny buff. Może być fajny buff, ale nie wiem, czy potrzebny, czy Orianna potrzebuje tego buffa. Panteon. Tutaj, żeby tak lekko powiedzieć, czy kogoś popierdoliło z tymi buffami do Panteona? Bo to nie, kurwa! Dwa patche z rzędu buffy do Panteona? Dwa patche z rzędu, bo to już 14-11, teraz jest 14-13. Nie, to popierdoliło kogoś z tymi buffami na Panteona, do chuja pana, no. Minimalne obrażenia przeciwko stworom i potworom, 10 więcej. Żadnego buffa mu się kurwa nie należy. Ta postać jest toksyczna kurwa dla gry i wyjebać ją, a nie kurwa buffować. Zmienić, kurwa, zreworkować. Bo to jest popierdolone. To jest marginalny buff. To jest marginalny buff, ale triggeruje mnie to. Skarner. Zwiększony koszt many, zmniejszone obrażenia od max health'a. Czyli tak, koszt many na Q, czyli tym rzucie kamieniem i tych autoataczkach, zwiększone o 20 i obrażenia od max health'a zmniejszone o 5%. Okej, fajny nerf. Fajny nerf, nie będzie ci tak napierdalać, ale nie wiem, czy to wyjebie Skarnera, szczerze mówiąc wątpię. Szczerze mówiąc, dalej będzie wkurwiający. Dodatkowe obrażenia talii przeciwko potworom. 25 punktów plus 5% AP scalingu to było do tej pory na Q. Zostają zmniejszone i to będzie po prostu stałe 10 punktów bez skalowania. Mocny nerf. Fajny nerf po prostu w las Talii, szczerze mówiąc. Nie lubię Talii w lesie, irytująca postać do grania przeciwko. Dobra Taliyah jest po prostu wszędzie na mapie i ciężko się przeciwko temu gra. Varus. Varus dostaje nerfy. AD zmniejszone, 3 punkty mniej bazowo. Przyrost prędkości ataku o pół mniej. Umiejętność bierna, zabójstwo stwora teraz będzie dawać stałe 10% prędkości ataku, a nie skalować się z, to było ulepszenie merki, ale nie jestem pewny. I będzie to się skalować, wcześniej się skalowało z 20% dodatkowej prędkości ataku, teraz to będzie 10% dodatkowej prędkości ataku. 10% prędkości ataku, nie, teraz to będzie po prostu 10% prędkości ataku, obrażeń od ataku i 10% prędkości ataku i mocy umiejętności. Dobra, dziwnie to opisali. Okay, czyli teraz po prostu ma więcej tych statystyk, z którymi się skaluje pasywka. Okej. Udział w zabójstwie bohatera będzie dawać teraz.
Będzie się skalować mniej z attack speedem, a więcej, bo to będzie 40% prędkości ataku, a nie dodatkowej. Czyli nie z itemów, a tej, którą dostajemy bazowo i chyba co level. Bo ta co level też nie jest wliczana jako additional chyba. I to będzie 40% prędkości ataku. Tu nie wiem, czemu tu jest. Aha, że zmniejszone, że będzie 40% i to będzie 15, skalować się 15% prędkości ataku. Obrażenia do ataku. Dobra, strasznie dziwnie to opisał. Po prostu będzie większa liczba statystyk, tego co rozumiem. Ale no mniejsza. Nerf Varusa to jest w każdym razie. Nomen omen. Skalowanie prędkości ataku. Teraz obejmuje prędkość ataku za poziomem bohatera. Ok, to jest właśnie to. Próg prędkości ataku umiejętności biernej został zwiększony z 2,5 do 2,7. Ok, czyli będzie mógł. Próg prędkości ataku został udział w zabójstwie bohatera, co oznacza, że umiejętność bierna może ominąć próg prędkości ataku. No właśnie. Varus będzie mógł przekroczyć 2,5 attack speedu po zabójstwie. Okej, fajne. Fajne, czyli taki buffo nerf, bardziej taka zmiana, no bo skoro teraz będzie mógł przekroczyć, to no. W dostaje nerfa. Tak? Nie, buffa. W dostaje buffa. Obrażenia z W zwiększone. Obrażenia od brakującego zdrowia. Są. Aha. Obrażenia od brakującego na poziomach 1, 4, 7, 10, 13. I teraz w zależności od poziomu. Będzie 6, 8, 10, 12, 14, a tu było 6, 8, 10, 12, 14 na poziomach. I coś to teraz będzie. To jest nie rozumiem. Bo to jest zależnie od poziomu. Dobra, sorry. Nie, to jest dziwne. To trochę nie rozumiem, o co tu chodzi, bo zmieniają scaling z poziomów na scaling z poziomów. Na to wychodzi, no ale ktoś źle przetłumaczył, czy ktoś źle zrobił. Blokada rzucania Q. Czyli po W nie będziesz mógł od razu rzucić Q przez dłuższą chwilę, niż było to do tej pory. Tak? Zwrot czasu odnowienia umiejętności podstawowych za każde trafienie rozkładem z 12 na 13%, ok, marginalna zmiana. Xayah buffy. Ok, Xayah dostaje buffy i to będzie tak, sekunda mniej na pierwszym poziomie, 2 sekundy na drugim, sekundę na trzecim, sekundę na czwartym i sekundę na piątym, czyli sekunda w dół na każdym poziomie.
Zmiany. I 5% obrażeń na każdym poziomie z E więcej. Tych przyciągnięcia piórek, nie? Także przyjemny bufik, ale się jakoś mocno zmienia. No tych piór trochę stawia, nie? Bo to są obrażenia jednego piórka. Więc trochę to zmienia, ale ja bym wolał tutaj jakieś buffy na kryta i na Zaję. I na tego kryta i na to skalowanie z krytem. Ale może to jakieś moje widzi mi się. Okej. Zac. Leczenie z kapek, czyli z tych glutków zostawia 5, 6, 7, 8 było maksymalnego zdrowia w zależności od poziomu ulta, czyli jak nie miałeś ulta, to było 5, jak miałeś ulta 6, jak miałeś drugi level 7 i 8. Teraz będzie od 4 do 8 w zależności od poziomu. Ok. Trochę nerf, że tak, znaczy nerf w early game Zaka i szczerze mówiąc, ok, fajnie mi się to widzi, bo nie lubię tej postaci, nie lubię na niego grać. Ale to może ludzie lubią na niego grać. Dla mnie jest strasznie irytujący do grania against. Opportunity dostaje zmiany. Okazja dostaje nerfy, zmiany. Czyli tak, destrukcja przygotowania. I teraz będzie to. Czekaj, czekaj, czekaj. Okazja jest obecnie głównym przedmiotem tylko dla jednego bohatera walczącego w zwarciu. Oprócz tego stanowi optymalny przedmiot dla magów z obrażeniami od ataku i bohaterów z obrażeniami fizycznymi walczącymi na dystans. Chcemy porozmawiać, promować różnorodność wybieranych przedmiotów, dlatego osłabiamy destrukcję bohaterów walczących dystans i wzmacniamy prędkość ruchu zapewnioną przez przedmiot. Powinno to pomóc bohaterom walczącym w zwarciu. Ok. Aha, bo wcześniej to było wcześniej melee postacie i range postacie dostawały tyle samo lethality z tego przedmiotu. Teraz melee dostają tyle samo, ile dostawały, ale range dostają od 3 do 6, zamiast od 5 do 10,5. To będzie 3 do 6,3. Nie wiem, po co te przecinki, bo jakby whatever, tą statystykę po przecinku mi się wydaje, ale ogólnie, bo to przez takie przecinki liga jest bardziej nieczytelna, ale ogólnie to wydaje się być fajny nerf. Natomiast premia do prędkości ruchu będzie zamiast 150 jednostek 200, więc na takiej Sennie czy na czym to jeszcze się grało? Cholera wie. Na takich AD carry dalej to może być fajna opcja, więc w sumie nie rozumiem zmiany, nie rozumiem. Dalej dostajesz movement speed na AD carry. Dark Harvest. Mniejszy cooldown, obrażenia. Wcześniej to było 20, od 20 do 80, skalujące się z poziomem. Teraz to będzie 20. Ale zamiast 5 punktów obrażeń za duszę, to będzie 9 punktów obrażeń za duszę. W sensie obrażeń, no, obrażeń za duszę.
Współczynniki premii bez zmian. Czyli tak, nie będzie tych bazowych obrażeń skalujących się z poziomem, ale będzie 9 zamiast 5 dodatkowych obrażeń za każdą duszę. Czyli overall w late game'ie będzie Dark Harvest więcej bić. Nie wiem, czy w early game'ie, no nie no, w early game'ie chyba nie ma prawa bić więcej. Na pierwszym poziomie, nie? No ale. No i 40 sekund zamiast 45 cooldownu. Dziwna zmiana, nie wiem. Wątpię, żeby to jakoś sprawiło, że Dark Harvesta nagle wszyscy będą grać, ale mylę. Elektro dostaje buffa, ten buff wydaje mi się, to będzie nerfione. Czyli tak, Elektro dostaje zamiast 3, wcześniej było 30, to był dolny próg i 220 to był maksymalny próg Elektro obrażeń. Bazowy. Teraz to będzie 50, to będzie dolny próg i 190 to będzie górny próg, czyli nerf late'a, buff w early. Teraz ja powiem, dlaczego to jest problem, bo to jest 50, to jest wartość początkowa. Doliczając przelicznik, ja wiem, z 60 obrażeń wypierdoli ci Assassin level 1 z tą runą. 60 obrażeń, jak duża ilość postaci ma 500-550 HP, to to jest 1/10 twojego HP na pierwszym poziomie. To jest strasznie mocna zmiana i uważam, że to cofnął, że 50 to jest zdecydowanie za dużo, że 40 to byłoby wystarczająco, a nie 50. No i jeszcze skracany cooldown tego elektro, zamiast od 25 do 20 sekund, w zależności od poziomu to było, to będzie teraz po prostu stałe 20. Teraz tak, polecane runy do postaci zostały zastąpione, to tam mniejsza. Arena. Tutaj to tym się za bardzo nie interesujemy. I teraz tak, nadchodzące skiny. Nadchodzące skiny. Milio, pasterz deszczu, Fizz. Dobra, zobaczmy sobie. To jest ten Milio na splash arcie. To jest ten Fizz. Strasznie brzydkie te splash arty, totalnie mi się nie podobają. Jestem ciekawy waszego zdania, waszej opinii. W grze ten Milio też nie zachwyca, wygląda. No nie, no paskudnie wygląda. Ten Fizz. Dobra, nie wiem, dla kogo jest ta seria skinów, w każdym razie mniejsza. No to co? To by było na tyle. Dzięki za obejrzenie materiału. Dajcie znać, co myślicie o zmianach. Myślę, że to taki patch typowy, nic nie wnoszący do gry, żeby było, że jest patch. I tyle. No co? Dajcie znać, co myślicie. No i cześć.